Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed wtorkowym meczem z Górnikiem Zabrze, a wraz z nami trener naszej biało-niebieskiej drużyny, pan Ivan Đurđević. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
To przejdźmy do pytań od dziennikarzy. I tak, Maciej Desowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Panie trenerze, czy po przeprowadzonej analizie meczu z Lechią Gdańsk jest w stanie trener wytłumaczyć, co sprawiło, że pana zespół niestety stracił punkty?
No, na pewno ten mecz był bardzo mocnym ciosem dla nas. Bardzo po meczu też siedzieliśmy długo w szatni wszyscy i rozmawialiśmy, więc na pewno można to ująć przysłowiu niecierpliwość zwycięzcy przyczyną porażki. Chcieliśmy po tych 2-0 bardzo szybko zakończyć ten mecz. Byliśmy niecierpliwi, zespół stracił organizację, która tak naprawdę dała nam te dwie bramki. Już zaczęliśmy się, a to już bardziej podświadomie wycofywać. Wskazaliśmy w przerwie meczu, że czy decyzja, czy wysoki pressing momentami musimy iść wysokim pressingiem i być razem, to nam się zespół poprzez to podświadome wycofywanie i chęć, żeby jak najszybciej wygrać ten mecz, żeby ten się mecz skończył, to się trochę rozdzieliliśmy w wiele większej przestrzeni i Lechia to wykorzystywała, więc na pewno w tym był duży, duży problem. To też zrobiliśmy analizę już dzisiaj, już drugą. Zespół pracuje, jest dobrze nastawiony, jest dobra energia, więc na pewno czasami są w obecnej sytuacji nikt nie potrzebuje takiej mecze, ale ten mecz myślę, że był bardzo, bardzo mocnym ciosem, który może wręcz przeciwnie może zadziałać dla nas pozytywnie, więc w tym kierunku pracujemy.
Przemysław Cynkier, Hej Mielec. Po porażce w Gdańsku, jak wygląda obecnie mental w pana drużynie?
Na pewno mental po meczu każdy z nas odebrał to spotkanie, tą porażkę jako wielki szok. Zaczynając od naszych kibiców, na pewno jest to jeszcze gorzej przeżyć w domu przed, oglądając ten mecz. Ale byliśmy razem w szatni, gadaliśmy długo. To jest moment wsparcia obecna sytuacja naszego klubu, więc staraliśmy się być razem, rozmawiać.
Ale teraz już graliśmy też indywidualnie, grupowo. Staramy się, żeby każdy jak najszybciej wyczyścił ten mecz z głowy i był przygotowany na następny, który dla nas jest przeistotny.
Adrian Kowalczyk, 442. Panie trenerze, trzeba przyznać, że pana zawodnikom po prostu brakuje sił w końcowej fazie meczu. Czy według trenera zespół został źle przygotowany podczas zimowego obozu treningowego?
No, to jest zawsze w takich momentach się szuka jakaś przyczyna, która była, co było. My nawet nie mamy czasu na takie rzeczy, żeby teraz analizować, co było. Mamy tyle rzeczy obecnej chwili, które trzeba po prostu ogarnąć, żeby nie tracić czas. To tej brak siły też może być powiązany też z mentalną presją, którą zawodnicy odczuwają. Wiadomo, jak jest mental zablokowany, też zawodnik ma te nogi ciężkie, wygląda, że wszystko jest o wiele gorzej niż wygląda, więc na pewno pracujemy też bardzo mocno nad tym mentalem. Widzieliśmy, że w meczu z Cracovią, jak wyglądaliśmy fizycznie, ale teraz już tak z Lechią Gdańsk wyglądaliśmy trochę lepiej, ale nie wystarczyło, może tych 7-8 dni, które mieliśmy dodatkowych, może nam się też przede wszystkim doprowadzić zawodników do mentalnego odblokowania i mentalnego jakby uwolnienia tych emocji, tego strachu, co się może zdarzyć, więc to trzeba zostawić, wszystko jest jeszcze w naszych rękach, to jest bardzo, bardzo pozytywna sprawa i z czym trzeba iść na ten mecz.
Piotr Adamski prosto z autu. Co wydarzyło się podczas spotkania w Gdańsku, że Jean-David Beauguel, delikatnie mówiąc, nie wyglądał za dobrze i trener musiał ściągnąć go z murawy?
No, na pewno to jest, nie ma to sytuacji, jak zawodnik w przerwie meczu wchodzi i w tym momencie jak bogi, jak mówimy na niego, po prostu nam nie pomógł za bardzo i też wyglądał strasznie fizycznie, więc to było tak naprawdę decyzja, która była podjęta pod kątem fizycznym i że zawodnik nie był w stanie biegać więcej. I po prostu i też nie dano nam tą potrzebną jakość. Ja też jako trener to nie patrzę ani na minutę, ile ktoś gra, tylko po prostu czy w pewnym momencie wykonuje dane, czy możesz sprostać wymaganiom, które jest przed nimi i który od niego oczekuje zespół, więc wykonaliśmy tą zmianę. Też porozmawiałem z nim, to nie było odebrane, widać, zawodnik jest świadom, ma trochę pokory, schował to jego, bo tak naprawdę nie ma o czym gadać. I na pewno zareagował, dobrze trenuje teraz i także na pewno chcemy, żeby nam w tej walce pomógł.
Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Trenerze, zespół Stali znajduje się obecnie na ostatnim miejscu w tabeli PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jaki według Pana jest najważniejszy aspekt, który musicie poprawić, aby zespół wydostał się ze strefy spadkowej?
Na pewno Patrząc na te dwa mecze, jednak nam się udało po jakimś długim czasie strzelić też dwie bramki, które nie strzeliliśmy od bodajże 15 lutego. Więc tutaj też, pomimo tego wyniku, który jest katastrofalny w obecnej sytuacji, ale można tutaj, ja przynajmniej, nie tylko ja, tylko nasz sztab, cały zespół ukierunkujemy na też na wszystkie aspekty, które też nie zrobiliśmy wszystko źle. Też było dobrych momentów i chcemy te dobre momenty utrzymać jak najdłużej i w takich momentach, jak prowadzimy 2-0, się trzymać naszych założeń, utrzymać tą naszą strukturę, która nam pozwoli tak naprawdę wyjść na prowadzenie w tym meczu i ten mecz dokończyć. Więc myślę, że tak delikatnie mówiąc, oprócz tego wyniku idziemy, jeżeli chodzi o naszą grę i chodzi o naszą sposób grania, chcemy na pewno poprawić i styl, i skuteczność, i żeby to wszystko razem się odzwierciedliło w wyniku. Więc na pewno te aspekty, na których pracujemy tak w krótkim czasie, widzimy pewne poprawę i chcemy z każdym meczem i każdym tym mikrocyklem, który jest przed nami, dobrze wykorzystać. Też musimy uważać, że to jest po prostu końcówka sezonu, też nie możemy robić tutaj cuda, jeżeli chodzi o przygotowanie, więc tak naprawdę staramy się, żeby każdy zawodnik był optymalnej po prostu formie.
Paweł Skorp, Sportowa Planeta. Panie trenerze, Górnik Zabrze w tym tygodniu zmienił szkoleniowca. Czy jest to dla Was trudność pod kątem ustalenia taktyki na najbliższe spotkanie?
Szczerze mówiąc, my mamy tyle swoich problemów i tyle swoich trudności, żebyśmy się skupiali na innych. Na pewno jak każdy nowy trener, zresztą to nie jest nowy trener, to jest asystent trenera, tam naprawdę jakichś wielkich zmian nie będzie, więc to co, jeżeli chodzi o analizę, to co było zanalizowane, to są poprzednie mecze Górnika, tak naprawdę nic tutaj się nie zmienia za dużo. I więc bardziej jesteśmy skupieni po prostu na sobie, żebyśmy jak najlepiej przygotować zespół, żebyśmy my tak naprawdę zagrali dobry mecz.
I ostatnie pytanie od Maćka Decockiego. Trenerze, co chciałby Pan powiedzieć kibicom Stali przed wtorkowym meczem, aby wlać w nich wiarę w zwycięstwo Pana zespołu?
No to na pewno to jest wielki pozytyw i wielki atut obecnej sytuacji i tak mi się wydaje, też jestem długo tutaj, żeby mógł się wypowiadać, ale to jest wielki atut Stali Mielec. Nie mówiąc tylko o kibicach, jako kibicach, tylko w jaki sposób ci ludzie, kibice Stali tą swoją miłość wobec klubu przekazują. Po meczu to się zdarza bardzo rzadko, patrząc z perspektywy i szkoleniowca, i też byłego zawodnika, że Po tym przegranym meczu byliśmy przed kibicami, ale tak naprawdę ja usłyszałem takie krzyki i też miałem osobiście, spotkałem takiego kibica tutaj, jeszcze muszę dowiedzieć, jak ma na imię, i mu podziękować, że taką po prostu pomimo takich jakichś komunikatów z ich strony, to jeden cały czas krzyczał: jesteśmy z wami, jesteśmy z wami. I to też wykorzystałem przemowie i takim długiej naszej rozmowie w szatni, że my mamy obowiązek wierzyć, bo oni wierzą w nas. I to jest to, co myślę, że będzie też jeden z głównych atutów takiej pozytywnej energii, które czuć ludzi, którzy przychodzą na treningi, zaczynając od dzieci, od najmłodszych do najstarszych ludzi, którzy są cały czas pokazują niesamowitą wiarę i nawet, a to jest ludzkie, że każdy z tych zawodników, a nawet nas, to też się martwi czasami, no, każdy z nas myśli trochę do przodu w tych czasach, ale oni nas wybijają z tego i cały czas nas skupiają, nas ukierunkują do tego, że wszystko w naszych rękach, że będą z nami na tym meczu i że my razem możemy jednak to wszystko jeszcze wrócić, to wszystko może a po świętach, jak się mówi, i może takie zmartwychwstanie Stali Mielec, więc oby tak było. I też po prostu dziękujemy za to wsparcie, które dla nas tym meczem jest przeogromna sprawa.
I to wszystkie pytania. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Sprawdź nasz Isotonik Drink FKS Stal Mielec. Do nabycia w naszym oficjalnym sklepie na stronie www.sklepstalmielec.com, w sieci sklepów A i K oraz Leclerc Mielec. Zapraszamy na biało-niebieskie zakupy.